Cześć, cześć moje wilczki, to kolejny odcinek na moim kanale Wilczureek, tak! A dzisiaj gramy w Robloxa i znowu trafiłem do więzienia. Tylko tym razem innego, jakiegoś Barry'ego. Tam jest, taki gruby stoi. Widzicie go? Tam właśnie jest. A my musimy z tego więzienia znowu uciec, tak! Strzałki nam tutaj pokazują, że mamy iść tędy. Pójdźmy sobie tędy, a wy zostawiajcie subika i łapeczkę do góry. Łapeczka ma być niebieska, a subik szary, także zostawiajcie, proszę. A my chyba przechodzimy po rynnie. Tak nam wskazują strzałki, mamy w to kliknąć. Dobra, kliknąłem i mam to. O, pieniążki. Dobra. No, rozwalaj to. Dobra. I teraz tutaj. O, ktoś spadł tam. Jakiś Filipo. Okej, a my nie spadamy, widzowie, my nie spadamy. Tutaj jest dużo osób, także my mamy w to kliknąć. Dobra, kliknąłem. A, dobra, mamy przechodzić po tym. Ło, no nie, spychnęłaś mnie. Co ty zrobiłaś? Dobra. Teraz idziemy, przechodzimy to. Bierzemy to. Okej, i rozwalamy to. Udało się. Uuu, spadłem. Dobra. Co teraz robimy? Co teraz robimy? O nie, o nie, o nie. Musimy chyba przed nim uciec. Tak, musimy, widzowie, przed nim uciec. Musimy przed nim uciec. Dobra. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Szybko, szybko, szybko. Uciekamy, widzowie, uciekamy. Szybko, dobra. Teraz tu, tędy, dobra. Okej, on to wejdzie? Nie wejdzie. Dobra, uff. Dobra, przejdziemy to, widzowie. Przejdziemy. Dobra, teraz idziemy tędy. Okej. Jak to otworzyć? Klikam w to. Jak to otworzyć, widzowie? Jak to otworzyć? Aha, może trzeba w ten czerwony przycisk. Klikam. Tak, to ten, to ten! Trzeba ten przycisk klikać. Dobra, to już wiem wszystko. Dobra, no nie wytrzymam. Nie, czemu ty skoczyłeś ze mną? No dobra. Idziemy po ten przycisk. Nie, on już jest aktywny. Dobra, ja go kliknąłem, już nie muszę klikać. Dobra, uciekamy, widzowie, uciekamy. Nie możemy spadnąć. Dobra, tam też na dole macie czas napisany. Ile to przeszłem, także... Dobra.
Idziemy. I teraz, dobra. Udało się, widzowie. Udało się. Pamiętajcie, że macie czas tylko do poniedziałku, żeby pod innym filmem, tamtym w kolory, macie tylko czas do poniedziałku, a to naprawdę już krótko. Jutro jest piątek, także no, już jest naprawdę krótko, kilka dni wam zostało. Piszcie komentarze, żeby z nami zagrać, szybko. Dobra, otwieramy to, otwieramy to, otwieramy to, otwieramy to. O fu, co się tutaj dzieje? O, jakiś normalny. O fu. O, ja cię, ale tam widziałem pieniążek tutaj. Dobra. Mamy w to kopać? Dobra, kopię. Kopię. O, ja cię, gdzie ja jestem? Dobra, że takie rzeczy są w więzieniu, no. Nie wiedziałem, ale dobra. Idziemy teraz tutaj. Dobra, bierzemy pieniążki i teraz po tym drewnie trzeba skakać. O, ja cię, dobrze, że zdążyłem. Nie wiedziałem, że to się zapada. Dobra. Mamy kolejne pieniążki, teraz wchodzimy do jakiejś czaszki. Dobra. To akurat jest duża linia. Że sobie poradzę. Okej. Mamy już dużo całkiem tych pieniążków, 94. Dobra, idziemy. Co? Ja nie wiedziałem. Dobra. Tam była jakaś kula. Chyba teraz musimy się tutaj skryć. No. A tutaj kula leci. No dobra. Co jest? Przecież tego nie dotknąłem. Nie wytrzymam. Dobra, szybko, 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 szybko. Leci kula. Okej, dobra, teraz możemy tutaj. Szybko, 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 szybko. Leci kula. Leci, leci, leci kula. Dobra. Teraz. Tam jest pieniążek. Nie wiem, czy ryzykować. Dobra, zaryzykuję. Jak kula poleci. No leć, kula. Nie wiem, czy... I gdzie jest kula? Nie wiem. Uaa! Poszłem po ten pieniążek. Dobra. <laughs> Wziąłem. Dobra. Idziemy teraz po drabince. O. Ty, co jest? Skąd? Ała, to boli! Ty. O kurde. Co my mamy zrobić? Dobra, tutaj jest jakieś przejście otwarte. Dobra, strzałka. Klikam. Kliknąłem to. Nie wiem, czy dobrze. Źle kliknąłem, bo to się ma chyba otworzyć. O nie! Dobra, muszę kliknąć jeszcze raz. Dobra. Kliknąłem w to, no przecież.
Dobra. Dobra, teraz kliknąłem. No nie! Ale tamto przejście już powinno być otwarte. Tak, jest otwarte. Jest otwarte. Dobra. Przechodzę to. Dobra. Macie, że mnie biliście wcześniej. O nie, co ja zrobiłem? Ja myślałem, że wcześniej, że tutaj się tego nie robi. Że on tego tutaj nie będzie dosięgać. Dobra, idziemy tak. Ej, nie chcę już tego. Dobra, po tych schodkach już raczej nie będzie wchodził. To dobrze. Dobra, teraz mamy jakiś kolejny pieniążek. I idziemy. Tutaj ktoś jest. Dobra. Klikamy. Okej. To klikamy. O ja cię. Lecimy na górę. Lecimy na górę, widzowie. Lecimy na górę. A co będzie na górze? Co będzie na górze? Mamy tam iść? Chyba nie, bo jest zamknięte. Tam idźmy. Tam idźmy. To jest potrzebne? Nie wiem, wezmę to. Ej, daj mi to! Daj mi to! O. O, ja to wypiłem. O, jaki ja jestem szybki! Jaki ja jestem szybki! Szybki, szybki. Umiem. Umiem być szybki, widzowie. Ale tylko w Robloxie. <laughs> Dobra, idziemy tutaj. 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 Udało się! O nie, już nie jestem szybki. Bez sensu. Mogę się tam wrócić? Nie no, nie chcę się wracać. Ciekawe, dlaczego tu nie ma checkpointów. Nie wiem, czy tu są checkpointy, czy nie. Pieniążek. Idziemy. O, pieniążek! O, pieniążek! Czemu ja wywracam te krzesła? Mogę je wziąć? Nie, chyba nie. Dobra, co my mamy zrobić? Otworzyć to? No, dawaj. O, otworzyłem. Co teraz mam zrobić? Nie wiem, nie wiem. Tu jest otwarte. O nie, przecież ja tu przyszłem tędy. O co tu chodzi, widzowie? Tędy? I o co? Może ty mam coś zrobić? O co chodzi? Może tutaj. O, otwieram to. Dobra. O, ja cię, co to jest? Regen. Co ja zrobiłem? Mogę wziąć drabinę. Wiem! Tą drabinę trzeba tam postawić.
Idziemy, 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 idziemy. I postawiamy tutaj tę drabinę. Dawaj. O. Dobra. Tą drabinę trzeba było tutaj postawić. Dobra, idziemy tam. Idziemy tam. Wchodź. Dobra. Udało się! Udało się! Teraz wchodzimy po innej drabinie. Dobra. I co teraz tutaj? O jacie. Dobra. Przechodzimy to. Przechodzimy to. Przejdziemy to. Widzowie, przejdziemy. Wygramy z tym walkę. Ach. Dobra, uda się. Udało się. Na szczęście to było proste. Oj, dobra. Okej. I co teraz? Idziemy tutaj. Nie, prawie spadłem. Okej. Teraz tutaj. Co mamy zrobić tutaj? Dobra, tutaj. Pieniążek. Teraz tutaj idziemy, tak? O, tam są kolejne pieniążki. Nie wiem, do czego oni się tak przydadzą. Pieniążki. O co z nimi chodzi, ale będę je zbierał. Dobra, o co chodzi? Dobra, jak kiedyś w to grałem. Aha, dobra, bo jak... Dobra, to trzeba było przekręcić. Aha, super. Bo jedno przekręciłem. Dobra, to teraz trzeba iść tutaj. Sprawdzimy to. Gdzie jest ostatnie? Tam jest ostatnie, dobra. Tam jest ostatnie. To idziemy, widzowie. Idziemy, dobra, bierzemy ten pieniążek. To jest w ogóle nad tym, co przechodziliśmy, co jest grane. Okej, i mamy wszystko zakręcone. To bardzo dobrze. To bardzo dobrze. Tu jest kolejny pieniążek. I idziemy tam, skaczemy. Dobrze, udało się. Tutaj też. Dobra. I idziemy. Tutaj już wszystkie są zrobione. To co teraz idziemy tutaj? Nie! Wow, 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 dobra. Już zginę. Gdzie muszę to od początku robić? Nie, dobra, jednak nie. Okej. To jest wszystko zaliczone. Aha, tam trzeba iść, dobra. Tutaj. Ja nie wiedziałam, o co chodzi. Okej, bo już dawno w to nie grałem. Okej, idziemy teraz tutaj. Jeszcze wtedy, kiedy ja grałem, to nie było tych pieniędzy. Teraz jakieś pieniądze dodali. Nie wiem, co to dokładnie jest. No ale dobra. Idziemy tutaj. Kolejny pieniążek. Teraz tutaj. Co to jest? Wow, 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 wow. Kolejne jakieś przyspieszenie. Co się dzieje? No nie, spadłem. Dobra, jeszcze raz. Przejdziemy to, widzę. Przejdziemy. Siup, siup, dobra. Przejdziemy to. No nie, nie przejdziemy. Ajajaj. Ciężkie to jest. Dobra, próbujmy.
Może się uda. Warto próbować. No nie! To jest ciężkie. Dobra. Okej, idziemy tutaj, tutaj. Dobra, tutaj. No nie, nie da się. Nie da się. Widzowie. Nie da się. Idziemy tutaj. Okej. Nie, tam to jest proste, ale to już nie jest proste kompletnie. Dobra, idziemy tak. Tutaj. Dobra. Teraz trzeba przy samym końcówce skoczyć. <gasps> Udało się. Dobra. Dobra. Udało się. No nie, nie, nie. To jest za szybkie. Nie wytrzymam. Dobra, to jest najłatwiejsze. Teraz już się zaczynają powoli schody. No nie. Ty, jakie to jest ciężkie. Okej. Tutaj. Dobra, teraz tutaj. Idziemy tutaj. Wow, nie wiem, czy dalej jeszcze są, ale oby nie, bo to już jest coraz trudniejsze, nie wytrzymam. Dobra, idziemy tędy. Ty, to jest tak ciężkie, że to jest niemożliwe. To jest tak ciężkie. Okej. Nie, dobra. Nie, nie, kończę filmik. Nie, to jest niemożliwe, widzowie. Uff, dobra. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku to przejdziemy, bo zaraz nie wytrzymam. Także widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa! Zostawicie subika i łapeczkę do góry. Tak, tak, pa.